Siemanko ziomeczki, witam was bardzo pięknie i serdecznie, ja jestem Rogalik dziewięć pięć, a to jest kolejny odcinek serii poradników do Counter-Strike Global Offensive i dzisiaj będę pokazywał wam moje małe studio treningowe, gdzie czasami zdarza mi się trenować w celu polepszenia mojego e, strzelania mm, oraz różnego tego typu e, innych rzeczy. Także zapraszam was serdecznie do oglądania. Na początku przejdziemy sobie do ustawień tego, tej treningowej mapy, gdzie możemy wybrać sobie ilość botów oraz czy te boty będą miały armor i czy będziemy mieli nieskończoną amunicję, czy będziemy mieli nieskończoną amunicję i będziemy musieli przeładowywać. Tutaj są impacts, czyli ślady takie po kulach, a tutaj jest szybkość chodzenia botów, jaką będą, w jakiej będą się poruszać. Jeden to jest taka optymalna, normalna prędkość, w której poruszają się nasi przeciwnicy w Counter-Strike Global Offensive. Także tutaj to już wszystko. Możemy się wybrać do wyboru naszej broni. Na początek wybierzemy sobie broń A K czterdzieści siedem i wrócimy do wyboru domowego poziomu. Oczywiście udajemy się na pierwszy trening, gdzie na tym treningu będziemy strzelać, trenować celność do przeciwników ustawionych jak najdalej od nas. Tak jak widzicie, działa to całkiem poprawnie. Boty nam respią się na końcu tej mapy, a my za zadanie mamy je ustrzelić. I boty nie mogą dojść do nas aż tutaj, ponieważ spadną do wody i zrespią się jeszcze raz, co można uznać za fail. Jeżeli dolecą tutaj, to znaczy, że, że słabo do nich strzelaliśmy, prawda? I, i możemy sobie strzelać. Możemy oczywiście zmieniać pozycję i ustawiać się jak najbardziej na blisko. Na przykład jak będą wychodzić stąd, możemy trenować shooting. Tutaj boty poruszają się trochę szybciej niż normalnie, ponieważ mają taki delikatny buścik. Oczywiście bardzo też, też jest dobre tutaj strzelanie, jeżeli chcemy ćwiczyć właśnie z A W P. Ale nie skupiajmy się na jednym treningu, przejdźmy sobie dalej. Także klikamy wybór mm, katalogu tak jakby domowego. Idziemy sobie dalej do treningu celności. Trening celności, jeżeli chodzi o to, to tutaj pojawią nam się cztery boty, które będziemy musieli po prostu zabijać strzałami w głowę. Oraz tutaj mamy człowieka, który e, służy nam do treningu recoila, czyli spraya. Wiadomo oczywiście, że chcemy celować najpierw w głowę, a potem tym sprayem jak najbardziej w ciało przeciwnika. Tu są oczywiście tarcze, gdzie możemy sobie również trenować recoila.
Tak jak widzicie, o to tutaj właśnie chodzi. A te boty należy zabić jak najszybciej, ponieważ one nam się szybciej zrespią i chodzi generalnie o to, aby nie dać się nawet zrespić botowi i od razu go zabić, tak jak teraz wam tutaj pokazuję. I one za chwileczkę nam się zrespią. Można ustawić oczywiście więcej botów. Oczywiście im szybciej im za-, je zabijemy za sobą, tym szybciej nam się respią i poziom coraz bardziej sami sobie podnosimy. Tak jak widzicie, całkiem przyjemnie to wygląda. Oczywiście staramy się trafiać jednym strzałem, kliknięciem w głowę i zabijamy te boty, zanim one nam się zrespią. Oj, nie trafiłem. I mamy tutaj ścianę białą, dzięki której możemy trenować sobie naszego recoila. Najważniejsze jest to, aby oczywiście opuszczać celownik w dół oraz później kierować się wraz z wzorem tego recoila. Najlepiej oczywiście jest strzelać tak, seriami, ale to jest nieważne, to już w innym poradniku. Tutaj możemy sobie tą ścianę wyczyścić i jeszcze raz trenować sobie tego recoila. Dobrze, w takim razie wróćmy do katalogu domowego i idziemy sobie do treningu trzeciego. Na tym treningu boty będą nam się respić losowo naokoło nas. Będziemy próbowali po dźwięku wywnioskować, gdzie te boty nam się respią oraz będziemy próbowali jak najszybciej wyeliminować je z tego pola gry. Oczywiście tutaj trzeba ćwiczyć bardzo długo, ponieważ to jest bardzo przydatny trening, ponieważ trenujemy i słuch, gdzie nam się te boty respią, i strzelanie bezpośrednio w głowę na średnią odległość. Przejdźmy więc do następnego treningu. Następnym treningiem będzie to trening również strzelania, jednak tutaj na tej mapie pewnie możecie rozpoznać niektóre miejsca z map turniejowych, dzięki czemu właśnie możecie sobie potrenować takie miejsca jak właśnie samochód na daście, czy wyjście z trupy, czy wyjście z dużych drzwi, czy właśnie wyjście z drzwi na cashu bądź nuku. Oczywiście to nie ma żadnego znaczenia z jakich. Ważne, że wychodzi się z drzwi i tutaj można strzelać również do botów, jak najszybciej je zabijając, w celu właśnie usłyszenia ich, z której miejscówki się nam respią. Niektóre właśnie otwierają drzwi, tak jak tutaj, i możemy je bezpośrednio wyeliminować. Także przejdźmy do kolejnego treningu. Przejdźmy do kolejnego treningu, gdzie jest to trening ze snajperki. Także, jeżeli mamy trenować ze snajperki, oczywiście wracamy do głównego wyboru menu, wybieramy sobie snajperkę, wracamy do góry i wracamy na nasz trening. W tym treningu chodzi o to, żeby wyelimi-, wyeliminować przeciwników, którzy przebiegają nam przez bramę na Daście dwa z A W P.
Tak jak widzicie, ja teraz zrobię to z bliskiej odległości. Oczywiście można się tutaj cały czas oddalać i oczywiście stanąć na górze, tak jak to jest na daście. Teraz nie zareagowałem, jak nam przebiegli, ale teraz ładnie weszło. I oczywiście ja jeszcze wykorzystuję ten trening do ćwiczenia sobie takiej rzeczy, jakiej są no-scope'y. To nie jest tak bezpośrednio do tego przystosowane, ale ja sobie staję tutaj w tym miejscu i próbuję trafiać no-scope'y w ludzi, zanim dotrą do końca tej długiej trasy. Tak jak mówiłem, że fajnie jest tutaj trenować sobie te no-scope'y na bliską i daleką odległość. Widzicie, czasami oj, oj, oj. Czasami to nie wchodzi, ale z dużą częstotliwością po dłuższych godzinach treningu będzie to wchodzić. Także przejdźmy sobie dalej do wyboru ekranu głównego i omówiliśmy już wszystkie treningi, jakie są na tej mapie. Mapa jest to, będzie wam, o jest, mapę podam wam w opisie filmu. I myślę, że to jest wszystko na dzisiaj. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie moich ostatnich filmów. Zapraszam do oglądania kolejnych. Jeżeli filmik wam się podobał, to klikajcie łapkę w górę. To zmotywuje mnie do dalszej pracy na kanale oraz jeżeli chcecie więcej takich filmików, zapraszam do subskrypcji mojego profilu i dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i na razie.